Hejka, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj spędzamy razem wieczór. Jest chwila po siedemnastej, ja właśnie skończyłam prackę na dzisiaj i pierwsze, co zrobimy w tym vlogu, to jedzenie, bo jestem już dość głodna. W ogóle testujemy teraz z chłopakiem takie różne przepisy na meal prep i w zeszłym tygodniu robiliśmy gnocchi z warzywami i to jedliśmy cały tydzień, a w tym tygodniu przygotowaliśmy sobie takiego kurczaka po azjatycku z warzywami i oczywiście zrobiłam sobie wersję z tofu i inspirowaliśmy się tym przepisem, wyszedł pyszny. I jemy to albo z ryżem, albo z kaszą. Właśnie jak mam mało czasu, to wiecie, zalewam po prostu kuskus wrzątkiem, dwie minuty i gotowe, ale dzisiaj mam ugotowany ryż, także idę tylko przygrzać sosik i zjem kolację. Kocham mieć gotowe jedzenie. Let's go! Zjadłam kolację i powiem Wam szczerze, że dla mnie to jest tak cudowne uczucie, jak już mam gotowe jedzenie, wystarczy je wyciągnąć, podgrzać, zjeść, I love it. Także najedzona i szczęśliwa idziemy do galerii. Chcę dokupić kilka rzeczy do paczki, do rozdania, które robiłam na kanale nadawczym. Tam Was pytałam o to, jaki jest taki Wasz wymarzony kosmetyk i idę kupić właśnie tej dziewczynie, którą wylosowałam. Zobaczę przy okazji, czy są jakieś inne fajne rzeczy, na pewno coś tam jeszcze wrzucę i później właśnie będziemy pakować. Ja ogólnie kocham robić prezenty, więc nie mogę się doczekać. Ale teraz już bez zbędnego gadania zakładam słuchawki i lecimy. Dobra, wszystko kupione i wracamy do domu. Finalnie wzięłam róż z Rare Beauty, bo to był taki wymarzony kosmetyk Kasi. Do tego mój ulubiony S P F dla niej do przetestowania i zestaw maseczek z Biodance. Teraz wracam szybko, szybko do domu, bo chcę jeszcze iść biegać, póki jest jasno.
Zbieram się teraz szybko na bieganie, bo tak jak mówiłam, chcę iść, póki jest jasno i ogólnie powiem Wam, że ja ostatnio jestem bardzo regularna z treningami i tak się dobrze czuję dzięki temu. Mam więcej siły, więcej energii i moja aktualna rutyna treningowa wygląda w taki sposób, że poniedziałek, środa, piątek chodzę wieczorem z koleżanką na siłownię. Tam robimy, wiadomo, siłowy trening, tyłek, brzuch, nogi, a we wtorki i w czwartki właśnie albo biegam, albo robię pilates, albo oba, zależy ile mam czasu i siły. Dzisiaj jest wyjątkowo jak na to lato ładna pogoda, więc chcę skorzystać, także zbieram się i idziemy biegać. Buty ubrane i jeszcze tylko jedna rzecz. Słuchaweczki i let's go. Siedzę tu jakoś od dziesięciu minut i nie mogę się zebrać, żeby iść się umyć. Dzisiaj był ciężki trening. Czasami jest tak, że wiecie, idziecie biegać i ten trening zlatuje w mgnieniu oka, muzyka wchodzi, tak, nogi same was niosą, ale czasami jest taki trening, że trzeba się przyciągnąć po prostu. I dzisiaj miałam taki trening, że po prostu o, tempo masakra, nogi mnie bolały, wszystko mnie bolało. Ale dałam radę, skończyłam, przebiegłam trochę ponad siedem kilometrów. Też wiem, że jestem w tym przedokresowym tygodniu i to jest tydzień, w którym kondycyjnie zawsze wypadam najgorzej. Yy, zawsze mam najgorsze tempo, właśnie jestem zmęczona szybko, bardziej się pocę. Także staram się nie nakładać na siebie presji, tylko cieszyć się i tak zrobionym treningiem i, i endorfinami. Także już nie narzekam więcej, idę się umyć. Dobra, wykąpana, mieszkanie posprzątane, trening zrobiony, to czas na coś przyjemnego. Spakujemy teraz razem paczkę i pokażę Wam, co jest w środku. Znalazłam takie super pudełko w szafie, ono będzie idealne do nadania przez paczkomat, a w pudełku mamy tak. Zaczynamy od kosmetyczki, taka fajna, biała i tą kosmetyczkę dałam z myślą o tym olejku do ciała z Ritualsa. On jest w ogóle przepiękny, ale mam takie obawy, że on się gdzieś rozleje w tej paczce, także jak się rozleje, to przynajmniej w kosmetyczce. Dalej mamy z Neboa tak.
Dwie odżywki do włosów, dwa szampony do włosów, dwie maski do włosów, dwie wcierki do włosów, także pełen zestaw do, do pielęgnacji. Później mamy mgiełkę zapachową z Bath and Body Works. Pięknie ona pachnie. Mhm. Kremik do rąk z Dove, też kulkę z Dove, ta jest y, o zapachu granata, ja ją bardzo lubię. Dalej mamy tonik do twarzy. Ten róż z Rare Beauty, o którym Wam mówiłam, on jest w kolorku Hope. Jak mamy róż, to dałam też bronzer. S P F, w ogóle ten ze Skin siedemdziesiąt dziewięć jest super, ja go bardzo lubię, teraz też do niego wróciłam. I ten zestaw czterech maseczek z Biodance kolagenowych. A nie, to nie są te kolagenowe. O nie, to kupiłam chyba inne niż myślałam. Czy one są wszystkie inne? No nie wiem, ale zestaw czterech maseczek z Biodance, mam nadzieję, że się sprawdzą. Teraz zapakuję to ładnie, napiszę kartkę i wyślemy jutro. Dobra, okazało się, że mam tu jeszcze troszeczkę wolnego miejsca, więc postaram się wcisnąć dwa produkty do pielęgnacji ciała. Mam taki peeling z High Skin, on przepięknie pachnie i takie serum z Tołpy, ono by mi tu idealnie weszło. I to tu, o! Perfekt! Jest teraz idealnie. Jej! Tadam! Pójdę wysłać jutro rano, ale jestem całkiem zadowolona. Myślę, że dosyć fajnie wyszło. Mam nadzieję, że jej też się spodoba. I zapraszam na Instagrama, bo planuję robić dużo, dużo więcej takich rozdań. A nasz plan na teraz jest taki, że pójdę zrobić herbatkę i poczytam sobie książkę. Moja aktualna pozycja czytelnicza to The Perfectionist Guide to Losing Control i bardzo mi się podoba, jest fantastyczna, także to zrobimy teraz i co? Będziemy chillować po prostu razem. Odpaliłam sobie jeszcze na wieczór armeński papierek zapachowy. Dostałam ostatnio taką książeczkę od koleżanki. W ogóle Paulina, wiem, że to oglądasz i bardzo, bardzo dziękuję. Super mi się to sprawdza. Po prostu odrywamy jeden papierek, zwijamy go w taką harmonijkę, podpalamy, on się pięknie pali, robi sporo dymu, pachnie trochę jak takie kadzidło i mi to daje taki vibe bycia u wróżki, albo jakbym, nie wiem, wykładała komuś tarota i to jest vibe, którego ja potrzebuję wieczorami. To jest energia, której potrzebuję, <laughs> także polecam bardzo.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!